Witam Was serdecznie, z tej strony Czerwiec. Kontynuujemy dalszą e, przygodę z Final Fantasy. Niestety, e, że tak powiem, bawiłem się trochę zapisami i czytałem grę kapeczkę wcześniej, czyli przed tą naszą rozmową. Tutaj, gdzie nie mogliśmy nigdzie wejść, teraz też chyba nie możemy. Czyli nie możemy. Czyli muszę pamiętać, żeby jeszcze pójść tam na górę. E, I zobaczymy. Powiem wam, że naprawdę nie wiem, od czego to, to tnie. Teoretycznie ani użycie karty, ani użycie procesora nie jest na sto procent. Eee, jeszcze będę miał chwilę, to może się pobawię tymi ustawieniami. Na razie nie miałem okazji za bardzo. Eee, tak na szybko, mam nadzieję, że pamiętacie.
Well, now, you must be Cloud.
Wysadziliśmy reaktor jeden.
I'm Marle, your landlady.
Uciekliśmy z sektora i teraz jesteśmy w sektorze siódmym.
So how'd you like the place? You from up on high?
I've been around.
I'll bet. No matter. All kinds come through with all kinds of reasons. If you ever need an ear to bend, I'll lend you mine. Can be about anything, even Tifa.
What's she to you?
The granddaughter?
Loud and clear.
Good.
Dobra, to też było.
Now you'd best get a move on to Seventh Heaven. She's got a head.
Okej. Dobra.
Nothing to report.
Jedźmy dalej.
Maintaining surveillance. Oh, being a spy is so cool.
Fajnie to wygląda, nie powiem, że nie. Ten reaktor.
Holding position until
Zobaczmy, co jest tam tutaj dalej.
My husband decided to go to the station and see if it had gotten any.
will report any development.
Może uda się
Just imagine if Rich
Hmm. Looking good.
coś trochę przepatrzeć. O, co, co to?
Quality product makes a huge difference. Just like that.
Teraz będziemy mogli sobie troszeczkę tutaj może pozwiedzać coś, ale póki co nie. Tutaj ile kotów. Tutaj też nie wejdziemy. Koty. Rozumiem, że nie mogę zabić kotów. Dobra, tutaj coś też nie.
There's this one weirdo who lives there too.
No dobra, to wracamy z powrotem.
Hmm. Looking good. Quality product makes a huge difference.
To w takim razie będziemy musieli iść do,
Just like.
Is it just me or more
do Heaven.
Yesterday.
You don't. What's the big sword for?
Ludzie cały czas rozmawiają tutaj o tym sektorze ósmym, o tym wybuchu.
Even our facilities are starting
Tutaj jakaś drabinka jest. Tam są weapony.
Everybody does.
Ale widzieliście, że jeszcze nie można było nic zrobić. Tak więc nie wiem, czy jest sens teraz chodzić tutaj dookoła.
Hold on. Don't tell me you're making that face.
Wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że musimy na razie pójść z głównym, z głównym nurtem. Wszystko będzie pozamykane, tutaj się nie da wejść, dobra. Schodzimy, idziemy do Tify, do Heaven.
Even our facilities are starting to look a little run down, don't you think?
Zobaczymy, co tutaj się będzie działo.
Searching for candidates.
Tutaj co? To nic. Dobra. Chodźmy może... Tam coś? Nie. Chodźmy może do, do Tify, do Heaven, tylko nie wiem, gdzie to jest, ale zaraz zobaczymy. Tam jest ta pani, żeśmy tutaj szli cały czas prosto. Tak więc podejrzewam, że to jest gdzieś tutaj cały czas prosto. Ciach, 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 jedziemy. Bar, no i gdybyśmy nie wiedzieli, to jest taki duży znacznik, że go nie da się e, nie zauważyć. Dobra, idźmy, zobaczmy, pójdźmy trochę.
It's a sad day when people care more about what's in their wallet.
Morning.
Hey.
Just so you know, Marlene's still asleep.
Hmm.
Let's get down to business, shall we?
Huh?
These water filters won't replace themselves. Although the next batch probably could, if Jessie put her mind to it. Most every home in the area has one. Folks love them because they practically eliminate the rotten egg smell. Honestly, they make us more money than this place. And it's easy money, too. We bring new filters, collect the old ones, and get paid. What?
<sighs> Give me a break. I'm not a salesman. I'm a soldier.
Which is why no one will refuse to pay. What do you say? Please?
<sighs> Let's get this over with.
Great. And while we're at it, I'll give you the grand tour.
No dobra. Czyli rozumiem, że mamy teraz jakąś misję, gdzie musimy powymieniać jakieś filterki z wodą.
Seeing as you didn't bring any luggage, I'm guessing there's stuff you need to buy.
Thanks.
Po to, żeby zarobić kasę dla Tify, no i dzięki temu my dostaniemy kasę, zapłatę za, za naszą robotę, którą wykonaliśmy w reaktorze. Ale to tego też nie było, to też jest... Wydaje mi się, że mm, robię trochę błąd porównując, porównując tą grę do oryginalnej siódemki. Wydaje mi się, że tu nie ma co porównywać, tylko po prostu trzeba e, iść dalej z biegiem i, i tyle.
Someone to fill in. I'm your man.
O, już dostaliśmy dwieście.
In your dreams, maybe.
Huh?
Cloud! Uh, since we're here, maybe we should do a little shopping.
No, może byśmy coś kupili.
Suppose I could take a look?
Co tutaj mamy? Itemski, itemki tylko i wyłącznie. O, co to jest? A, dysk e, do grania. No, kupimy, a czemu nie? To widocznie musimy zbierać. Mamy potionki, mamy Phoenix Downy. Phoenix Downy możemy kupić. A ile kosztują? trzysta, kurde, to może lepiej nie. Antidot, to na razie zostawmy. Innych. A tu jest. O, materię ma też. Mhm. Ciekawe, czy to mamy. Tej nie mamy. Ice materii też nie mamy. Ile mamy? tysiąc. Lightning materia. Yy, poczekajcie. Tu jest yy, materia. Aha, czyli ma tylko to i to. Ja na razie bym tego nie kupował, dlatego że tę materię da się gdzieś znaleźć. Teraz nie wiem, jak jest z używaniem, yy, jak z zbijaniem tych, bo kiedyś to było tak, że im więcej tej materii używałeś, tym ona levelowała. Ja muszę to zobaczyć, czy tak samo jest tutaj. Nie, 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 nie chcę nic kupować. Zobaczymy. Może niektóre materie da się znaleźć.
Thanks.
No nie ma za co.
If you're ever in the market for anything else, especially.
Bo w sumie to nic nie kupiłem u ciebie. A nie, no, dobra.
We'll see you around, okay?
Jedną, jedną muzykę tylko kupiłem, dobra.
And let us know when you're
Płytę. Za pięćdziesiąt. E, ale może znajdziemy gdzieś później, bo to też tak jest, że teraz kupimy, e, wydamy z tysiaka, a później się okaże, że...
All the items you could want, straight from the plate. No matter your needs or your budget. He's a regular. Stock up here and he might throw in a freebie or two.
For you, maybe.
Well, you could try being a little nicer.
To get free shit? Not my style.
<laughs> Our next stop is Stargazer Heights. Landlady's.
Just met her.
Then you know what to expect. Remember, she's a good
Dobra, lecimy dalej, e, bo może być tak, że znajdziemy tę materię i nie, niepotrzebnie wydamy
Imagine if rich people start thinking it's safer down here than on the
My husband decided to go to the station and see if it had gotten any better.
kasę. Zobaczymy.
Nothing to report. Maintaining surveillance.
Nothing to report.
Hey, Marle. Got some filters for ya.
Tifa, my dear, dear... Oh, what's he doing here?
Oh, what's he doing here?
Working?
Be nice. <laughs> Cloud's...
You better take care of her.
I'm pretty good at taking care of myself, you know.
That I do. Still, better him than you. No charm, no wit, big sword, but no skills.
I've got skills.
Be nice.
I'm doing my best.
You're looking awfully glum. Are you getting enough sleep? A good long rest will cure anything, I tell you.
A tried and true lesson for life on the ground floor, am I right?
That you are. Now, your money.
Thanks, Marle. You take care of yourself.
Don't do anything I...
No i elegancko. Czyli dobra, kiedy odpoczywamy na Na rest spotach. Standardowo. E, sobie, że tak powiem, H P i M P jest regenerowane. No, no, no fajnie, no super, no. Tak byśmy nie wiedzieli, no ale... Ale może niektórzy nie wiedzą.
Marle's great. She helped get me set up back in the day.
You been here a while now?
Watch is saying they're gonna step up their game.
Five years, give or take.
How? Ain't they short-handed?
Uh, but never mind that.
Absolutely. But with the bombing and all, they're trying extra hard to recruit more people.
We've got to get you your money. Last stop is the weapons store.
Weapon store. O, tutaj też może coś kupimy.
Don't try anything funny.
Zobaczymy.
Hey, if it isn't Tifa. You here for the filter?
Kids seem to think you're pretty.
O, trochę się zawiesiła.
Hey! That last filter didn't do shit!
We're so sorry about that. Hopefully this one will work better.
Save your excuses and get out!
All right. If you could just settle your bill, we'll be on our way.
The hell? You charging me for your busted-ass goods?
My associate handles payment disputes.
Think you can mosey up in here and have it your way?
Pretty please.
Thank you very much. Seeing as we're done with our rounds and you've got a small fortune now, why not take a gander at the weapons?
Well, when will Barrett be back with the rest?
Jeżeli teraz zarobiłeś, to czemu sobie nie kupisz nowego uzbrojenia?
Before we open up tonight. It'll be a while yet, so what do you want to do?
Don't really know.
In that case, I've got a suggestion. Want to hear it? If you're serious about becoming a merc, then you're going to need to start making connections. It's not what you know, but who you know, you know?
O, to całkiem dobre.
Another lesson for life on the ground floor.
Yep.
Całkiem dobre porównania.
Connections get you jobs.
Nieważne co wiesz, tylko ważne o kim wiesz i kto coś wie.
Jobs build your rep. And more rep gets you better connections.
How do I start?
Musisz mieć lepsze połączenia, reputację.
Hmm. Why not help out the Neighborhood Watch? They're mostly volunteers, but you'll get to know people.
Yeah, okay.
Didn't see anybody at the office, so let's head up top.
Life in slums. Dobra, pokaż.
Huh? I ain't got nothing for a punk-ass bitch like you. I ain't got
No dobra.
No better way to keep you and your family safe than with a weapon of your own.
nothing for a punk-ass bitch like
Come and check out our selection.
Czyli
Speak with our friendly staff to find the perfect weapon for you and
tutaj dzisiaj broni nie kupimy. No dobra, gdzie ona jest? Dobra, jest tu.
Do something about the monsters on Scrap Boulevard.
I'll head on down there first thing tomorrow.
No, jestem, hej.
Not alone, you won't.
Nala.
Huh. Didn't know you were holding down the fort.
Huh? Oh, hey, Cloud. Looking to join the Neighborhood Watch?
That depends.
What does this neighborhood watch do?
Uh, lots of stuff, really. But our top priority is taking care of any beasts that wander into town. That, and teaching the locals how to defend themselves.
Like they say, the only one who will look out for you is you.
Cloud's a great fighter, but only we know that. If no one knows him, no one will hire him. Thought if he joined the Watch, he could get his name out there.
That would work for everybody.
Truth be told, we could really use your help. We can't pay you in gil, but we'll work something out. For example... Aha! What about your sword? I could mod it for you.
No thanks.
O!
It's fine just the way it is.
What, you some kind of purist? I know I'd never pass up a chance to improve my gear. Come on, at least let me show you how it's done.
O, to może być kolega dobry, skoro potrafi zrobić małe improvement. Może nawet doda jeden ten slot na... Dobra, dawaj, begin tutorial. Upgrade weapon. Dobra, jedziemy z upgrade'em. Mhm. Ale animacja upgrade'u, walala. O Boże, jedyne, co to jest? No okej. To czegoś takiego nie było. No dobra. Co my tu możemy zrobić? Zwiększa atak, zwiększa magiczny atak, zwiększa życie. I ten mode Punishera zwiększa damage. Bardzo dobre pytanie. Nie mam, co, nie mam pojęcia, co ulepszyć. Nie wiem, czy magii będziemy używać. Na razie najwięcej tu używamy chyba tego zwykłego ataku, nie? Tego sobie ulepszymy. A tego Punishera też możemy ulepszyć. O, fajnie. A not enough S P. No dobra. Eee, a to? Dobra, to też chyba nie możemy. Elegancko. Dobra. Mam nadzieję, że zrobiłem to dobrze. Możemy również automatycznie to zrobić. No dobra, spoko, to możemy później.
Aha. No dobra, to na razie manual. Możemy robić to automatycznie, jak tylko dostaniemy ten elegancko. Dobra.
All set?
Jedźmy dalej.
Needless to say, you'll have to try it out to appreciate the difference.
Thanks.
<laughs> We'll do you one better. Spread the word to everyone who'll listen about
Between him and Wedge, there isn't anyone they don't know.
I'll march through the streets singing your praises, even on an empty stomach.
So, where are these monsters?
Scrap Boulevard. Good hunting.
Hey, Cloud, I'll come with.
No, I've got...
But you don't know the way, do you?
Lead on.
<laughs> Sure thing. I know these streets better than anyone.
No dobra, to idziemy teraz trochę popolować. Z tego, co chłopaki tutaj mówili.
This isn't just a cover. We really do want to keep the neighborhood safe.
You can go all over town, meet all kinds of people.
E, oni pomagają miejscowej ludności w różnych rzeczach i teraz na przykład idą, e, jakieś bestie gdzieś tam grasują, więc idziemy sobie
Hold on. Don't tell me you're making that face because you think
zapolować na te bestie.
Scrap Boulevard is out west. Past the barricades supposed to keep the monsters out.
Even our facilities are starting to look a little run down.
Anyway,
Dobra, mamy tu gdzieś mapkę. Aha, mamy Partę, mamy Tifę. E, czekajcie, tutaj Tifa ma jakieś czakra materia, dobra. E, to jest Cloud, to jest healing, dobra, nie ma healing materia, jest podpięta, to niech się będzie. E, bo im więcej tej materii używamy, tym, e, rośnie jej jednak, czyli tak, tak samo jak było w pierwszej.
we should prepare just in case.
Możecie tutaj zobaczyć, że mamy, nie tak, mamy naszą materię, e, i ona dostaje, widzicie, już ma A P i tutaj dostaje za używanie mm, punkty, a jak dojdziemy na przykład w Fire Materii do trzech, do trzystu, to ona zaleweluje na drugi, e, level i będziemy mogli używać mocniejszego, e, czaru. Także, e, trzeba używać tych materii, nawet jeżeli za dużo nie przynoszą nam dobrych efektów, ale chciałbym się teraz dowiedzieć, gdzie tu jest mapa.
Searching for candidates. We're doing our best to increasing
Dobra. My musimy iść tutaj, czyli w lewo. No okej, spoko.
patrols and recruiting.
Tutaj zaraz w lewo. Dobra, to lecimy.
Searching for candidates.
That who Wedge mentioned?
Czyli tutaj lecimy.
What does he sell again? Good luck, Tifa, and be careful.
Here's Scrap Boulevard.
I can see why monsters would feel right at home.
No dobra.
Hmm. And the more we pile up, the more they show up.
Jakieś potwory mieliśmy polować. No i gdzie te potwory są? Aha, albo idziemy w prawo. Dobra. Może pójdźmy sobie. Te może tędy, a czemu by nie? Lubię takie zakamarki. O, patrzcie. I właśnie mówiłem, że materię możemy gdzieś znaleźć. Orb of Ice. Elegancko. Czyli mamy, e, materię do zamrażania.
I wtedy byśmy wydali niepotrzebne pieniądze.
And there's our first challenger. Show me what you got, Cloud.
Let's do this. That's that.
Dobra, strong ataki tutaj są bardziej pomocne.
There!
See ya.
Dobra.
Wow, so that's what a soldier looks like in action.
This was just a warm-up.
To była tylko rozgrzewka.
<laughs> I'll bet. Let's keep at it.
Fajnie, że Cloud jest cały czas taki zadufany, że on jest tym e, żołnierzem pierwszej kategorii i tak dalej, i tak dalej, ale to później będzie inaczej wytłumaczone. Będzie pokazana prawda, szczerze mówiąc, kim jest tak naprawdę sprawę Cloud i co go łączy z Sephirothem. Mam nadzieję, że tak
Bingo!
powinno być przynajmniej, o, może tak w ten sposób.
That's that.
Ciekawe, czy będzie też ta dodatkowa postać, jakim był wampirek, ale to też się e, okaże pewnie z czasem.
Enough.
Chociaż wampir był chyba później, a to miała być tylko przygoda pierwszej płyty, tak przynajmniej słyszałem. Może w ogóle to będzie zupełnie coś innego. Tak na razie wygląda jak zupełnie coś innego. Jak inna taka gra, wiecie, tylko postacie i e, samo uniwersum jest podobne, a na razie takich e, zadań pobocznych albo tam jakichś spotkań to też nie było za bardzo, ale w każdym bądź razie na razie póki co gra się fajnie. Zobaczymy jak dalej.
See ya.
Come on!
Dobra. Tu mamy skrzyneczkę.
You're good at this. Charging in like it was nothing.
You too. It's a little surprising.
Well, I've been here five years now. If you don't look out for yourself, no one else will. By the way, that one's gonna be on the test.
This'll teach them.
Gotta learn if you're gonna stick around.
All right. Shit. It's over.
Jeszcze chciałem zobaczyć, czy ta materia...
All right, I think that might be the last of them.
They won't stay gone for long.
Of course not. Even so, a win's a win, you know?
True.
A gdzie jest ta muzyczka?
Trust me, it'll do wonders for your rep. Right. Let's go check in with Biggs and Wedge.
Kurde, to mi tego trochę brakuje. Szkoda, że nie ma takiej zwycięskiej muzyczki. Jak to było w finalach.
No. No, a jeszcze mam jedno małe pytanko. Materia. A ta moja materia, którą ja mam, nie fire, ta druga. Ona ma sto siedemnaście. Attack command will do area damage immediately after blow. Aha. Czyli, że... Dobra, już wiem, o co chodzi. Czyli, że to się aktywuje w momencie, kiedy robię e, przewrotkę. No właśnie nie wiedziałem, kiedy to się aktywuje, a to się aktywuje automatycznie. No dobra, spoko, następnym razem będę wiedział, że muszę więcej się... Dobra, muszę tylko o tym pamiętać, tak więc tutaj, no ty kurczę, z tych weaponach naprawdę nic nie możemy kupić, szkoda. Dobra, no i co teraz?
Hey, you just opened up shop in the area, didn't you?
Doesn't look that strong.
No better way to keep you and your family safe than with a weapon of your own.
No chyba musimy po prostu iść i oddać to.
You hear someone got rid of
Back already?
Dobra.
Got every last one too. Now the slums should be safe.
You guys are machines.
Good job. Meanwhile, we told everyone we could about you.
So I heard. I've got to ask, though. What did you tell them?
It's all right. All you gotta do is keep up the good work. It'll pay off soon enough, I promise.
How's the sword, by the way?
Good.
Glad to hear it. Seems like the perfect fit for you.
Yeah. We've been through a lot.
Kolejna wizja.
Oh, you okay?
I'm fine.
Been meaning to ask. After you left the village...
O, zaczyna się. Kiedy opuściłeś wioskę, coś się zadziało.
Why don't you tell me all about it while we try to rustle up some more work for you?
That sounds great. I'll come too.
Oh, no, you won't.
What?
Run along now, you two.
Sorry, Maybe next time.
Go on.
Huh?
No fair.
Think about it for a second. They haven't seen each other in years. You'd be a third wheel.
Trzecim kołem. A, czyli teraz Tifa się pyta.
Hey, before we get back to it, why don't you check out the weapons?
No właśnie chciałbym.
Come on, the dealer's
I don't know about that.
No właśnie, chciałbym sprawdzić weapony.
You hear someone got rid of all the monsters on...
Mówiłem, że chciałem sprawdzić, ale ten gościu nie chciał mi nic sprzedać, bo się obraził.
No better way to keep you and your family safe
Hold up.
Come check out our selection.
Heard there's a merc.
Word spreads faster.
What if I am?
Sorry about that.
Ugh.
Man, in your line of work, yours on the house. Badass like you rocking my...
Fine.
Or if you want to take a look at something else.
No dobra, dawaj, take a look.
Just a look.
O, mamy bransoletki. Dobra, ale tak, te są gorsze. Te są trochę lepsze. Ale kosztują też wciul. Tak więc spoko. Może coś trochę tańszego. Albo jeszcze chwilę się zatrzymam, bo zaraz będę musiał i tak chyba kończyć niestety. Moi drodzy.
Don't be a stranger.
To ja sobie tutaj później... To ja sobie tutaj później popatrzę, co to jest na
Since you've got yourself a new weapon, come on.
Who?
spokojnie.
The guy who tracks all the requests that come to the watch. You never know. Could toss some work your Oh, he should be back at the office by now.
Where's he at?
No dobra, to lecimy, Tifa, dawaj. Problem solving, o! Akurat moja dziedzina ulubiona.
Huh?
Dobra, dawaj do office'a, czyli jedziemy tutaj. Problem solving, no dobra, czyli za nami, jedziemy.
Hey, you just opened up shop in the area.
O!
Searching for candidates.
Uh, hey there, Tifa.
Daleko nie trzeba.
You need a helping hand?
Actually, I wanted to introduce you to an old friend of mine. This is Cloud. He's a merc.
Ah, you don't say.
Jest Ameryka. No dobra.
Well, we're always on...
I'll take on anything for the right.
Experienced and cocky, huh? If it's a challenge you want, I might have a few good ones. Your clients can fill you in on the details. Prove yourself a deep.
Thanks.
No dobra. E, dobra. Questy. Możemy jakieś wykonywać, może być kilka naraz. Dobra, później sobie to ogarnę.
Candidate detected. Sizable weapon. An optimal candidate. My name is Chadley. I'm an intern for Shinra's Research and Development Division.
Tego też nie było.
I hope you'll be interested in helping me with my research. Please accept this as a down payment. I would like you to set that assess materia in your equipment and use it to gather intelligence in battle. This data will help me to develop new types of materia.
I'm not interested in work.
You should know that I work actively to undermine Shinra's efforts. I'm sure you of all people can appreciate the tremendous power of materia, as well as how it might be wielded against your corporate enemies. And if you later decide that I am not worthy of your trust, you can do what you do best.
I will hold you to that.
Excellent! Then we shall work together so long as you deem. Once you've completed your task, please return and report.
Okej, dobra, tutaj możemy dostać parę materii od niego. Dobra, to spoko. Aha, czyli tutaj trzeba będzie jednak porobić parę questów. Słuchajcie, póki co ja niestety kończę. I najwyżej spotkamy się jeszcze jakoś później. Zobaczymy, porobimy parę questów. Ja też jeszcze w międzyczasie popatrzę sobie na te bronie. Może coś ciekawego kupię i może coś zrobię, e, z tą rozdzielczością, bo nie podoba mi się to, że Tifa za mną stoi, te osoby też i wyglądają tak średnio, szczerze mówiąc. Może tutaj coś w ustawieniach muszę pogrzebać. Dobra, słuchajcie, ja kończę. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!